Znajdujemy się w samym sercu Parku Krajobrazowego Dolina Słupi, w Gałęźni Małej, w niezwykle urokliwym miejscu, w którym przebiega ścieżka przyrodnicza i w którym projektowany jest rezerwat. Park Krajobrazowy jest jednym z dziewię-, Dolina Słupi jest jednym z dziewięciu parków w województwie pomorskim. Jest, jest parkiem największym o powierzchni ponad trzydziestu siedmiu tysięcy hektarów. Co wyróżnia nasz park spośród wszystkich pozostałych parków, to jest fakt, że park ten powstał dla ochrony ponad sześćdziesięciokilometrowego zróżnicowanego genetycznie fragmentu Doliny Słupi. Słupi, jednej z najpiękniejszych rzek Przymorza.
Park Krajobrazowy Dolina Słupi został powołany do ochrony ekosystemu środkowego biegu rzeki Słupi oraz jej dopływów. W dolinach rzecznych, czyli w dolinach Słupi i jej dopływów, zachowały się drzewostany o charakterze naturalnym bądź zbliżonym do, do naturalnego. Na stromych skarpach okalających strumień Huczek czy pobliską rzekę Kamienicę mamy przykłady właśnie buczyn pomorskich, żyznej oraz kwaśnej, a także grądów. Niestety takich lasów mamy już bardzo niewiele.
Kilka takich najbardziej charakterystycznych cech naszego parku, a więc jest położony na terenie wysoczysk morenowych, tak zwanego pasa pojezierzy i pobrzeży. Jest parkiem lesistym. Ponad siedemdziesiąt dwa procent powierzchni parku zajmują lasy. Jest parkiem no, nierozerwalnie związanym z systemem dolinnym rzeki Słupi. Jest parkiem o niezwykle urozmaiconej rzeźbie terenu. Na terenie naszego parku znajduje się ponad pięćdziesiąt jezior o wielkości ponad jednego hektara, a wśród nich perełka to są jeziora lobeliowe z unikalną reliktową rośliną lobelia jeziorna.
Białawym kwieciem, jak białe motylki, unoszą się nad topielą. List ich zielony jak jodłowe szpilki, kiedy je śniegi pobielą. Tak Adam Mickiewicz opisywał lobelię, zwaną również stroiczką wodną lub carzielem. Rosła ona w jeziorze Świteź w nowogródzkiej stronie. Trzeba więc czystych wód i niezniszczonej cywilizacją natury, by ta delikatna roślina przetrwała. Większość obszaru parku krajobrazowego położona jest w dorzeczu Słupi, która urzeka różnorodnością. To płynie szerokimi zakolami dość spokojnym nurtem, to nabiera dzikości i bystrości, przedzierając się wąskimi jarami pomiędzy stromymi urwiskami, tworząc małe wodospady, omijając piaszczyste łachy, powalone pnie drzew. Jej bystrego prądu nie omieszkali wykorzystać mieszkańcy tych ziem.
Energetyczne wykorzystanie rzeki Słupi rozpoczęło się na początku ubiegłego stulecia, kiedy to hydroenergetycy niemieccy zaprojektowali kaskadę elektrowni na rzece Słupi. W sumie zaprojektowano cztery elektrownie, począwszy od elektrowni Soszyca w miejscowości Struga, a skończywszy na Krzyni, elektrowni Krzynia, już najbliżej Słupska. Po drodze dwie elektrownie jeszcze, elektrownia Gałąźnia, w której obecnie się znajdujemy, jak i elektrownia Strzegomino.
Skutkiem tej zabudowy hydrotechnicznej jest zmiana charakteru rzek na wielu odcinkach. Górski i podgórski charakter tych rzek został zmieniony. Wiele z tych rzek na Dość długich odcinkach zostało przekształconych w jeziora zaporowe bądź kanały, co spowodowało całkowitą zmianę ekosystemu rzeki. Przebudowie uległa ichtiofauna, to znaczy ryby górskie i podgórskie zostały zastąpione gatunkami nizinnymi. Podobnie sytuacja przedstawiała się z ptactwem.
Elektrownie zaprojektowane na początku zeszłego stulecia i wykonane wprowadziły ówcześnie w krajobraz pewne zmiany hydrologiczne, które przez w sumie ponad osiemdziesiąt lat zharmonizowały się tak z, ze środowiskiem, z krajobrazem, że obecnie tworzą całkowicie jednolity charakter związany i powiązany ze środowiskiem. My szczególną wagę przywiązujemy do tego, żeby wszystkie warunki związane z ochroną środowiska, wszystkie warunki związane z przyrodą ochraniać, popierać, współpracować ze wszystkimi instytucjami takimi zajmującymi się ochroną środowiska, między innymi Parkiem Krajobrazowym Doliny Słupi.
Człowiek. Przyroda. Nie zawsze respektowaliśmy jej prawa. Dziś trzeba jej pomagać.
Jedną z najcenniejszych grup fauny żyjących w naszym parku krajobrazowym są ryby, które zamieszkują dorzecze Słupi. Ichtiofauna dorzecza Słupi została rozpoznana na podstawie badań w, prowadzonych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i w wyniku tych badań stwierdzono w dorzeczu Słupi bytowanie dwudziestu czterech gatunków ryb i minogów. Najcenniejszymi gatunkami, które żyją w rzece Słupi oraz jej dopływach, są ryby z rodziny łososiowatych, w tym gatunki wędrowne, które dorosłe życie spędzają w morzu, natomiast na tarło, na okres rozrodu, wchodzą do rzek i strumieni, w których przyszły na świat albo do których zostały wpuszczone. Gatunkami takimi są łosoś atlantycki i troć wędrowna.
Znajdujemy się nad rzeką Słupią, na wprost wlotu do przepławki, którą wybudowano dla ułatwienia migracji ryb i innych organizmów wodnych w górę rzeki, przede wszystkim z myślą o naturalnych tarliskach ryb łososiowatych. Pozwoliło to uniknąć gromadzenia się ryb w okresie ciągu tarłowego, który miał miejsce właśnie tutaj w okolicy jazu i gromadzone ryby no, stawały się łatwym łupem kłusowników.
Tarliska tych ryb znajdują się w górnych odcinkach rzek bądź małych dopływów na wodzie płytkiej, kamienisto, o kamienisto-żwirowym dnie. Ryby te odbywają tarło jesienią. W takich miejscach ryby te narażone są często na intensywne kłusownictwo.
Ten gwizd to sygnał ostrzegający kłusowników. Ten gwizd to sygnał ostrzegający kłusowników.
Rzeka w tym miejscu jest zagrożona dużym, w dużym stopniu kłusownictwem z uwagi na to, że ze względu właśnie na warunki w tym miejscu woda, woda jest płytka, ryba jest dobrze wyeksponowana do działalności kłusowniczej, w związku z tym co roku tutaj występuje duże zagrożenie ze strony działań kłusowniczych. Przede wszystkim jest ryba poławiana przy okazji, przy pomocy narzędzi kaleczących typu haki, szarpaki, ościenie. Trudna jest walka z uwagi na to, że, że tutaj miejscowi bardzo dobrze pilnują, jeżeli chodzi o, o zabezpieczenie samego terenu połowu, bo nigdy nie łowi jeden, to zawsze jest grupa osób działających, gdzie role są podzielone, gdzie jeden łowi, inny odnosi rybę, jeszcze inni zabezpieczają teren, obstawiają po prostu i pilnują, że jeżeli tylko ktoś się pojawi, kto stanowi zagrożenie, jest momentalnie sygnał, w związku z tym momentalnie robi się tutaj pusto.
Łapią tu dzieciaczki sobie nieraz rybę, złapią i dla siebie złapią, na swoją korzyść, żeby, bo są naprawdę, nie mają chleba, są biedne rodziny, mają po kilkoro dzieci, sześć, jedna rodzina, druga rodzina, więc potrzebują chlebka. Nie handlują tymi rybami, tylko na swoją korzyść.
Z rzeki Słupi ciągną ryby właśnie tutaj do rzeki Skotawy i dalej aż do zapory. I nad tą rzeką często zdarza się, że spotykamy kłusowników ryby tak zwanej troci. Są to ludzie, którzy mieszkają w pobliżu, przyjeżdżają też z innych gmin. Kłusownictwo polega na tym, że łapią ryby za pomocą prądu, za pomocą haków, ościeni, sieci. Część ryby jest konsumowana, część jest odsprzedawana innym nabywcom.
Miejscowi ludzie nie mają pracy, zmusza ich to do tego, że po prostu muszą dokonywać kłusownictwa tej ryby, żeby móc włożyć cokolwiek do garka. Aktualna sytuacja na rynku pracy na tych gminach jest bardzo, bardzo słaba. My jako policja robimy wszystko, żeby zapobiegać tym przestępstwom. Będziemy odstraszać tym, że przejeżdżamy w rejonie rzek radiowozem, samochodem straży.
Mimo wszystko populacja łososia i troci wędrownej zwiększa się. Ryby upodobały sobie te bystre wody, gdzie ingerencja człowieka powinna być ograniczona do minimum. Tak z pewnością uważają bobry, które budują tu swoje żeremia. Te niezwykłe zwierzęta, tworząc system tam i zapór, zagospodarowują teren i zawłaszczają go dla siebie. Czy trzeba im go odbierać? Niechże w tym dorzeczu przyroda rządzi się własnymi prawami. Co prawda hydrolodzy są innego zdania. Najlepiej pogłębić, uregulować, by rzeka jak najprostszą drogą płynęła do morza.
Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w Gdańsku administruje Słupią na odcinku około pięćdziesięciu czterech kilometrów. To jest od mostu, jest to odcinek od mostu kolejowego w Ustce do dopływu rzeki Kamiennej. To jest około pięćdziesiąt cztery kilometrów. Park Krajobrazowy Dolina Słupi no jest takim, jest taką jednostką, która w bardzo poważnym stopniu utrudnia naszą działalność statutową. My nie jesteśmy za usuwaniem drzew, znaczy za likwidacją drzew. Natomiast uważamy, że drzewa, które porastają skarpy, brzegi, stanowią umocnienie tej rzeki. Jeśli natomiast byśmy je obcinali sukcesywnie, nie byłoby, nie byłoby wywrotów, nie byłoby też i nakładów takich, które musimy ponosić w związku z usuwaniem tych zatorów.
Trudno pogodzić rozwój cywilizacji i potrzeby człowieka z wymaganiami natury. Agroturyzm to jeden z dobrych pomysłów.
Gmina Dębica Kaszubska znajduje się dwanaście kilometrów od miasta Słupska. Na terenie naszej gminy mamy wiele ciekawych propozycji, ciekawostek przyrodniczych oraz atrakcji turystycznych. Znajduje się tutaj wiele szlaków pieszych, kajakowych, rowerowych, lasy bogate w runo leśne, czysta woda, czyste powietrze. Gmina planuje właśnie taki rozwój swój, w tym kierunku chcemy iść.
Florze i faunie Słupi zagrażają ścieki z pobliskich wsi, no i oczywiście z największego miasta Słupska, choć tu mamy przykład pozytywnego rozwiązania.
Jesteśmy na terenie oczyszczalni ścieków miasta Słupska, obszar czternastu hektarów. W dziewięćdziesiątym ósmym roku inwestycja została oddana do użytku po modernizacji. Zdolność tego obiektu to jest czterdzieści tysięcy metrów sześciennych odpadów, które no niestety miasto produkuje. Chciałbym powiedzieć, że dzięki tej inwestycji stan rzeki Słupi znacznie się poprawił. Mamy teraz w tej chwili czystą wodę, a oczywiście oprócz tego, że oczyszczalnia pracuje, także te odpady, które one też wytwarza, są przetwarzane na kompost. Jesteśmy właścicielami, można powiedzieć, największej kompostowni w Polsce. Sama oczyszczalnia ścieków jest to najwyższy poziom, trzeci stopień oczyszczania, biologiczno-mechaniczna, yy, chyba najwyższa technologia. Możemy się poszczycić, że jest jedną z najnowocześniejszych w tej chwili obiektów, najnowocześniejszy obiekt w Polsce.
Wróćmy jeszcze w Dolinę Słupi. Postarajmy się zachować jej naturalne bogactwo dla tych, którzy będą tu po nas. Pozwólmy im też zachwycić się jej pięknem.